Hello, hello. Dzisiaj mamy 22 grudzień 2025. Jest godzina 10 rano. Jeszcze jest ciemno. Wczoraj był chyba najkrótszy. Wczoraj było przesilenie zimowe, czyli dzień będzie coraz dłuższy. Jakoś tego nie widać. Czyli obudzenie się światła. Albo już chyba po 10 jest, jeszcze jest ciemno. Ale trzeba się ruszyć z domu, bo człowieka taki marazm dopada, ciemno, na zewnątrz ciemno, w mieszkaniu przy tym sztucznym świetle cały czas. Także trzeba się trochę ruszyć. Zobaczymy, czy jest tego ślizgawka. Chyba do biblioteki pójdziemy. Poczytać gazety, kawki się napić.